Siemanko, to już wielki finał akcji zorganizowanej z Pracuj kropka p l, w której mieliśmy Wam do zaoferowania pracę marzeń. Dzięki za setki naprawdę świetnych C V, z których niestety musieliśmy wybrać tylko jedno. Dziś jest z nami Rafał, który pomoże nam w realizacji tego odcinka.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak chłopacy uczą mnie supermocy, które w życiu studenckim, jak i zawodowym pozwolą wam stać się prawdziwymi heroesami, to zostańcie z nami do końca.
Nasz mózg to wspaniałe narzędzie, które potrafi pracować naprawdę na wysokich obrotach. Jednak jak każdy potrzebuje chwili wytchnienia. Jeżeli chcecie zyskać moc regeneracji, która pozwoli Wam się odrodzić niczym feniks z popiołów, to zobaczcie, jak to zrobić. Pierwsza z metod to drzemka kawowa, która polega na tym, że parzycie mocną kawę, a po jej wypiciu staracie się czym prędzej zasnąć. Po dwudziestu minutach kofeina zacznie działać i wybudzi Was, przez co będziecie wypoczęci, skoncentrowani i gotowi do dalszego działania. Kolejny patent przypomina nieco metodę Ganzfelda, którą Klamer pokazywał już w jednym z odcinków. Przed walnięciem się do wyra nastawiacie radio na częstotliwość, na której nie nadaje żadna stacja. Szum przypominający dźwięki dzwona matki pozwoli Wam się wyciszyć i poczuć się bezpieczniej. Sprawi to, że wstaniecie znacznie bardziej zrelaksowani. Ostatnia nieco kontrowersyjna metoda była używana przez wielu geniuszy, takich jak Edison, Da Vinci czy chociażby sam Einstein. Polega ona na tym, że zamienicie długie nocne spanie na sześć dwudziestominutowych drzemek w ciągu doby. W ten sposób zamiast ośmiu godzin będziecie przesypiać dziennie tylko dwie, zyskując tym samym dodatkowy czas dla siebie. Taka moc regeneracji z pewnością pozwoli Wam wykrzesać dodatkowe pokłady energii. Spróbujcie sami.
Zauważyliście, że życie superbohatera nierozerwalnie związane jest z pracą? Gdyby Clark Kent nie miał roboty, to Superman przymierałby głodem. A studenci często zapominają, jak ważny jest dar złotych ust przy rozmowie kwalifikacyjnej. Dlatego dziś pokażę Wam pięć popularnych i z pozoru łatwych pytań, na których najłatwiej polec przy rozmowie o pracę. Dzień dobry, zapraszam. Hmm, hmm. Mam nadzieję, że wypadnie Pan lepiej niż poprzedni kandydat, ale przejdźmy do rzeczy. Panie Rafale, na początku może zadam takie pytanie. Według Pana, jakiego produktu brakuje w ofercie naszej firmy?
Znaczy, bardzo podobają mi się państwa zamki, ale nie każdego od razu stać na taką chatę. Nie myśleliście o stworzeniu takich zamków z fosą i wieżyczką, ale w wersji przypuśćmy osiemdziesiąt metrów kwadratowych? Wiecie, młodzi ludzie, kredyty, bo produkujecie zamki, prawda?
Tak, panie Rafale, ale to są zamki do drzwi.
Pamiętajcie, aby przed rozmową dokładnie sprawdzić, czym zajmuje się firma, w której staracie się o pracę i jakie są jej sztandarowe produkty.
Jak pewnie pan wie, w dzisiejszych czasach bardzo trudno o sumiennego pracownika, który dodatkowo ma odpowiednią wiedzę. Dlatego proszę mi opowiedzieć coś o sobie.
Wie pan, jestem punktualny, ambitny i strasznie pedantycznie podchodzę do powierzonych mi zadań. Ponadto myślę, że mam wszystkie cechy, które pozwolą pomyśleć o mnie jako o potencjalnym pracowniku państwa firmy. A to ona jest tutaj najważniejsza. Mam nadzieję, że nasza współpraca wyniesie państwa produkt na zupełnie nowy etap rozwoju.
Pytanie o Was to świetne miejsce na wyróżnienie się z grona innych kandydatów. Zamiast klepać utarte formułki, zastanówcie się, co zrobiliście do tej pory. Może od dwóch lat prowadzicie wideobloga, na którym dzień w dzień punktualnie o szóstej rano umieszczacie nowe filmy. To znacznie więcej powie o Waszym nastawieniu niż suche jestem sumienny.
No dobrze, a teraz pytanie nieco z innej beczki. Niech mi pan powie, gdzie pan siebie widzi za pięć lat?
Za pięć lat? Myślę, że zrobię światową karierę z moim zespołem Rastaway. Wie pan, funky hotele i te sprawy, nie?
W marzeniach o byciu gwiazdą zespołu nie ma nic złego, ale raczej nie tego oczekuje Twój przyszły pracodawca, pytając o plany na przyszłość. Jeśli nie masz planu osiągnięcia szczytu kariery w branży, w której szukasz pracy, to powiedz raczej, że świat się mocno zmienia i na dzisiejszym nowoczesnym rynku trudno coś przewidywać.
A co pan sądzi o filmach na kanale pięć sposobów na? Czy według pana nasza firma mm, też by mogła stworzyć coś podobnego na YouTube?
Wie pan, social media i wideo targetowane dla brandów to dziś must have. Mam research, że taki content zrobiony zgodnie z briefem może przełożyć się na konwersję w długich ogonach oraz pomóc budować pozytywny picture i sprawić, że spokojnie zmieścimy się w deadline.
Nawet jeśli pisaliście już na forach branżowych i znacie firmowy żargon, to raczej nie próbujcie atakować nim rekrutera. Pogadajcie o tym z kimś spoza branży i tak też traktujcie osobę po przeciwnej stronie stołu.
W porządku, skoro już wszystko wiemy, to tak ostatnie pytanie na koniec. Proszę mi powiedzieć, ile chciałby pan zarabiać w naszej firmie?
Ile chciałbym zarabiać? No tak... No wie pan, o, gdzieś, gdzieś około myślę...
Nie no, śmiało, śmiało. Konkretna kwota.
Mm, Około gdzieś... E...
Na każdej rozmowie o pracę musi paść pytanie o zarobki. W sieci możecie znaleźć porównywarki zarobków, które pokażą Wam, ile średnio zarabia się na danym stanowisku w Waszym regionie. Zanim jednak rzucicie kwotą, dopytajcie rekrutera o dodatkowe profity, premie czy podwyżki.
Dzięki tym kilku prostym radom staniecie się bohaterami rozmów o pracę i z pewnością zaskoczycie swojego przyszłego szefa. Pamiętajcie, aby wziąć ze sobą dobre C V, które możecie stworzyć w specjalnym kreatorze.
Tradycyjne budziki bywają zwodnicze, bo niby obudzą, ale nie rozbudzą i po chwili człowiek dalej śpi. Dlatego dziś pokażę Wam, jak skorzystać z supermocy, jaką niewątpliwie jest majsterkowanie, i zrobić budzik, który podczas wyłączenia alarmu skutecznie nas otrzeźwi. Na początku nawiercam miskę z obu stron i umieszczam w otworach przewody.
Następnie do kabelków w misce przylutowuję pierwszy wyłącznik, a dwa kolejne poza nią. Wszystkie elementy dokładnie izoluję, a nad włącznikiem w misce przyklejam odcięty palec z gumowej rękawiczki. Całość mocuję na desce, po czym rozkręcam budzik i przylutowuję w nim przewody do miejsca, które po zwarciu wyłącza alarm. Pozostało już tylko nalać wody do miski i ustawić budzik. Aby go wyłączyć, trzeba będzie naraz wcisnąć wszystkie przyciski, dwa zewnętrzne palcami, a środkowy w misce z wodą czołem. Wielu osobom z rana jest nieraz potrzebny przysłowiowy kubeł zimnej wody na głowę. Dlatego jeżeli macie problemy z porannym wstawaniem, to wykonajcie sobie taki niekonwencjonalny budzik.
Życie studenta niewątpliwie związane jest z poznawaniem nowych ludzi. W takiej oto zwykłej kartce papieru możecie nadać moc, która przełamie pierwsze bariery towarzyskie. To co, Ebol, jesteś gotowy na mały trik?
No jasne.
No to zaczynamy. Okej, Ebol, mamy tutaj taką kartkę. Zobacz sobie, że ona jest zwykła, najzwyk- najzwyklejsza, nie ma tu żadnej podpuchy, nie jest podwójna, nie wiadomo jaka. Chciałbym natomiast, żebyś podtrzymał ją dwoma palcami w tym miejscu, a ja sprawię, że ona z takiego położenia, ona po prostu zmieni położenie do takiej pozycji, bez odrywania palców. Zamknij oczy, a ja pokażę widzom, jak można to w prosty sposób zrobić. Jak widzisz, nie dotykam twoich palców, aczkolwiek cyk i proszę. <laughs> Niezły motyw, nie? Ryję trochę banie. Zaraz ci pokażę, jak to zrobiłem, bo na pewno zaciekawisz też kogoś tą sztuczką. Dobra, Ebol, żeby ci to pokazać jak najprościej. Bierzesz górną część, zwijasz ją w rulonik, tak żeby powstały dwa kółka, a następnie wyginasz je na bok i tym prostym sposobem w parę sekund sprawiasz, że zmieniła kartka położenie z górnej na dolną. Jak widzieliście, nie trzeba wielkich umiejętności, aby posiąść moc, która zadziwi niejedną osobę w waszym towarzystwie. To co, Ebol, daję ci papier mocy i zdobywaj świat.
Dzięki.
<laughs>
Zapamiętywanie setek dat przed trudnym kolokwium lub numerów telefonów do nowo poznanych koleżanek na pierwszy rzut oka może wydawać się mega trudne. Dlatego w moim sposobie pokażę Wam, jak posiąść dar super pamięci, który bez zbędnego wkuwania pozwoli Wam zapamiętywać długie ciągi liczb. Oglądajcie. Słuchaj, Rafał, to będzie proste. Na początku mm, postaraj się zamienić cyfry na pierwsze litery ich nazwy, czyli jeden to J, dwa to D, trzy, a widzisz, bardzo dobrze.
T.
I tak dalej. cztery,
C.
czyli podstawówka jest skończona. I teraz będzie działa się cała magia. No więc mamy do zapamiętania pewną datę. Weźmy rok tysiąc czterysta dziesiąty, czyli
Bitwa pod Grunwaldem.
Ok, tysiąc czterysta dziesiąty, czyli jeden, cztery, jeden, zero. I teraz staram się zapamiętać pierwsze literki, czyli jeden, cztery, jeden i zero.
J. C. J. Z.
Dokładnie. Z cyfr, które zamieniłeś na litery, ułóż sobie jakieś zdanie. Może one być dziwaczne, ale uwierz mi, że dużo lepiej je zapamiętasz niż pierwszą, drugą, trzecią i natłok tych dat. Jakie zdanie powstanie z tych liter? Na przykład, które, które, które sobie teraz wymyślimy?
To może jem czasami jasne ziemniaki. O.
No i gitara. I teraz słuchaj, dokładnie tą samą metodę powtarzamy przy innych datach. Zaraz sobie zrobimy próbę. Ale musisz mi uwierzyć, że nasz mózg jest tak skonstruowany, że jak zawalimy go setkami dat, w numerkach, w świecie, w którym otaczają cię piny, puki, numery do kart, do konta i tak dalej, jesteś najnormalniej w świecie pogubiony. Tak dziwne i abstrakcyjne hasła jak jem czasami jasne ziemniaki, o widzisz, nawet już zapamiętałem twoje zdanie, są dużo łatwiejsze do przyswojenia i często i gęsto te daty bardzo łatwo sobie właśnie w taki sposób zwizualizować. Jak poznaliśmy już główne zasady, to mam dla ciebie test ostateczny. Datę, którą chciałbym, żebyś pamiętał, bo jest to ważna data. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, czyli rok moich urodzin. Więc powiedz mi naszym sposobem, jak byś go sobie zwizualizował.
Jeden dzik obrał czosnek.
No i dokładnie, literki się zgadzają. Jeden dzik obrał czosnek. Czarodziejskie hasło, ale łatwe do zapamiętania. Myślę, że posiadasz nową supermoc. Rynek pracy jest na ciebie gotowy. Jak sami widzieliście, mój sposób nie był skomplikowany i uwierzcie mi na słowo, że przy odrobinie treningu daty zapamiętywać będą się same, a numery telefonu nie będą stanowiły żadnego problemu.
Te supermoce z pewnością pozwolą Wam wybić się przed szereg i ubarwią Wasze studenckie C V. Dzięki za wspólną akcję i nie martwcie się, że to tym razem nie Wam się poszczęściło. Szukajcie dalej i pamiętajcie, że moc jest z Wami.